No siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z Dying Light 2. Nie będę niepotrzebnie przeciągać, zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, no i życzę wam miłego oglądania. Jedziemy! Teraz mamy zrobić questa i przejąć wieżę ciśnień i przekazać ją strażnikom pokoju.
Obyśmy szybko znaleźli mordercę komendanta Lukasa. Nastroje na bazarze są ponure.
Nie chce mi się bawić z zombiakami.
Aiden, jak ci idzie?
Najwyraźniej bandyci uciekli z wieży ciśnień. Jest pusta. Aitor chce przejąć kontrolę nad wodą i zmusić Bazarian do gadania.
Więc to w ten sposób szuka mordercy Lukasa. Jednak nie taki z niego głąb.
Słuchajcie, jest Sara.
Tylko uważaj na Joe'ego, Aiden. To pajac, ale niebezpieczny.
Cześć, Sara.
Wątpię, żeby po prostu uciekł.
Sara chciałaby się dzisiaj podzielić opowieścią. Saro, proszę.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Gdy tu się zjawiłam w 2024.
Ach, wyżej niż myślałem. Szlak.
Co to w ogóle jest?
Kurde. Nie złapię się. To było za proste chyba. Z tego wynika.
Już słyszycie to? Nigdzie nie ucieknie! Brać go! Już!
Cały jesteś. Nie będę się więcej ostrzegał. Dajmy mu nauczkę. Wypadł sobie stąd. Nie ma dla ciebie ucieczki.
Zamek.
Przynieś go.
Okej, zamek otwarty.
Aitor, Jack i Joe są w wieży, chcą ją wysadzić.
Kurwa, nie możesz do tego dopuścić. Wieża jest zaminowana. Spróbuj rozbroić ładunki. Szybko!
Tu jedno zdziałam, ale to wszystkie chyba nie. Podskocz tam. Okej, więc trzeba teraz się chyba pospinać.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu. Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Gdzieś tutaj, ale pytanie gdzie? Dokładnie.
Joe, zabijesz nas.
Nie wyjdziemy stąd żywi. Nikt nie wyjdzie. Oddaj mi detonator!
Nie, mieliśmy tylko pobierać okup, zbierać pieniądze.
Jack, oddaj go! Dostaną to, na co zasłużyli. Pozdychają. Jack, ostrzegam cię!
Gotowe. Woda jest bezpieczna.
Okej, mam inhibitor. Co weźmiemy? Tutaj, tędy. Okej. Klatka. Ja się boję, że spadnę z tej klatki. A potem się mogę wesprzeć? Wpiąć? Potem się nie można spiąć. Kurde. No nie! To za bezsens. Nie wiem, jak tam wejść. Kurde.
Ach. A tu jakieś przejście jest cokolwiek? Nie ma. Ech. Tu jest coś. Okay. Dobra.
<laughs> Jednak się udało.
Zrobię wam niezapomniany pokaz fajer. Pewnie, że nas zajebią. Jak nie bazarianie, to especy. Rozwalą nas, kiedy tylko stąd zejdziemy.
Kurwa, przegraliśmy z nimi. Ze wszystkimi nie damy rady walczyć.
Dlatego czas na fajerwerki. Nikt nie wyjdzie stąd żywy.
Joe, ty dupku, nie chcę umierać!
Hej, kto tam?
No tak.
Stój! Albo wysadzimy tę wieżę! Przysięgam!
No dalej, wiem, że tego nie zrobisz.
Nie słuchaj go, Jack! To koniec! Rozjeb ją!
Nie wiem, boję się. Joe, czekaj. Ej, Joe, to nie ten pielgrzym, który ostatnio przybył na bazar?
Może. Pielgrzym czy papież, co za różnica?
Jak to co? Skoro to pielgrzym, może nas wyciągnąć, zabrać z miasta w bezpieczne miejsce.
Nie ufam jebańcowi.
Nikomu nie ufasz. Mówiłem ci, żeby się dogadać z Barneyem. Raz byś mnie kurwa posłuchał.
Dogadać się z Barneyem po co?
Żeby go wypierdolić z bazaru. Po tym, czego dowiedzieliśmy się od espeków.
Ostrzegaliśmy chujka, daliśmy mu szansę, ale on myślał, że jest na to zbyt cwany.
Ostrzegaliście? Przed czym?
No, że Lukas chce go dupnąć między innymi za broń.
Szykowali na niego pułapkę od tygodni. A on, zamiast grzecznie spierdolić, próbował wszystkich wydymać.
Czyli Barney wiedział, że Lukas go ściga?
Dureń chciał rozpętać wojnę w Old Villedor.
A jak dla mnie, wojna to ostatnie, czego potrzebujemy. Forsa, kryształy, to co innego.
Dlatego próbowałem pozbyć się tego wściekłego psa i jego siostry. To co, pielgrzymie, wyprowadzisz nas z miasta czy nie?
Uspokój się, Joe!
Nie uspokoję się, kurwa mać!
Wyprowadź nas z miasta do najbliższej bezpiecznej osady. A nikt tutaj nie umrze.
Nie targuję się z szantażystami i mordercami.
Patrzcie go, jaki święty! Pielgrzym prawi nam kazania.
Ty cholerny idioto.
Zrób to, Jack! Teraz! Żegnaj, bazarze! Co?
Co się stało? Zabawki nie działają?
To ty? Ty to zrobiłeś?
Zapłacisz za to!
Auć.
I po co?
Powiesimy...
Zdech! Żywcem nas nie weźmiesz!
Kurde, silni są. Aj.
Chcesz wody? Utopię!
Czeka cię długa droga w dół.
Nie mogę się uleczyć, bo kurde są za silni.
Nie masz dokąd uciec.
No właśnie.
Zdechniesz, pielgrzymie!
Odrodzenie.
Żywcem nas nie weźmie! Chcesz wody? Utopię cię!
Jeszcze nigdy nie zabiłem. Powiesimy cię na tej wieży.
Zdechniesz, pielgrzym! Żywcem nas nie weźmiesz!
Nie masz dokąd uciec.
Kuźwa.
Chcesz wody?
Nawet jak kurde blokuję, to i tak oni są silniejsi.
Jeszcze nigdy nie zabiłem pielgrzyma.
A nie zdążę.
Czeka cię długa droga w dół. Jeszcze nigdy nie zabiłem pielgrzyma. Czeka cię długa droga w dół.
Nie masz dokąd uciec!
Zdechniesz, pielgrzymie!
Jeden.
Chcesz
I drugi. Okej. I po co im to było? Rękawice kaprala jakieś dostałem. Aktywuj obiekt.
No i co teraz, Aiden? Mondralo? Kto będzie rządził wodą?
W wodzie miasta. Kiedy przekażesz obiekt stróżom prawa lub ocaleńcom, przy które wokół niego. Kiedy frakcja przyjmie strefę, zaczyna budować w niej własne struktury, stróże prawa i pułapki bojowe, a ocaleńcy pomoce parkurowe. Więcej obiektów przekażesz frakcji, tym silniejsza się staje. Lepsze struktury mogą sterować aktualny stan podział mapy. Sprawdzisz menu. Aha, master na mapę. Dobra. Ja chcę przekazać stróżom prawa. No okej. Spora jest ta mapa.
Hakon.
Gdzie jesteś do cholery?
Barney wiedział, że Lucas chce go dorwać. Jack i Joe go ostrzegli. Mógł uniknąć pułapki, ale i tak się w nią wpakował. Wtedy zabito Lucasa.
Może warto sprawdzić jego kryjówkę w motelu Tango.
Pielgrzymie, słyszałem o tobie, że dołączysz do SP.
Upewnię się, że jest tam bezpiecznie.
Okej. Ale to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!